Witajcie, skarby. Z racji tego, że tak wiele osób prosiło mnie o kolejny haul zakupowy pysznościowy, to stwierdziłam, że muszę Wam nagrać. Zresztą mam tyle wspaniałych produktów, że aż żal byłoby nie pokazać. Zacznijmy od nowości. Nowy mus owocowy Tymbark o smaku aloes, ananas, jabłko. Taki mus zastępuje jedną porcję owoców. Pierwszy raz kupiłam sobie takie chipsy. Weekend na Mazurach o smaku cebulki dymki. Wydaje mi się, że będą pyszne, także już nie mogę doczekać się, aż je wypróbuję. Moje ulubione cukierki, Schokobons. Kupiłam sobie, moi drodzy, miechunkę peruwiańską, suszone owoce. Jest to źródło żelaza i potasu. Miechunka peruwiańska pomaga w prawidłowym funkcjonowaniu układu nerwowego i mięśniowego, a także w utrzymaniu prawidłowego ciśnienia. Można ją jeść tak po prostu, albo na przykład wsypać sobie do jogurtu. Miechunka ma naprawdę dużo substancji odżywczych, witamin i minerałów. Zobaczcie, jaka super nowość. Ja jako fanka Dubaju musiałam kupić. Jest to napój mleczny z Müller o smaku dubajskiej czekolady. Także pistacjowa rozkosz czeka już na mnie. <laughs> Będąc w sklepie, zdałam sobie dzisiaj sprawę, że bardzo dawno nie jadłam żelków z Haribo i wzięłam sobie Happy Cola. Chciałabym Wam bardzo serdecznie polecić mój ulubiony sok pomarańczowy. Znajdziecie go w Biedronce. On jest świeżo wyciskany i mętny. Przepyszny. Mam tutaj mus jabłko brzoskwinia z Kubusia. Jest naprawdę bardzo dobry. Kupiłam sobie orężadę musującą w proszku z Heleny. Kupiłam sobie serek topiony śmietankowy. I jak zawsze powiem, ze świeżym pieczywem smakuje najlepiej. <laughs> Oczywiście nie mogło zabraknąć kakaowych rogalików Seven Daysów. Znowu kupiłam rogalika z Milki. Owocowe żelki w kształcie puzli o smaku czerwonej porzeczki z witaminą C. Napój mleczny z czekoladą Milką o smaku truskawkowym. W najbliższym czasie zrobię sobie galaretkę o smaku coli. W dodatku ze Shrekiem i osłem. Dwa Kinder Bueno. Ze słodkości mam jeszcze Prince Polo orzechowe. Mam tu również kiełbasę żywiecką, dwie puszki Fanty. Nie mogło zabraknąć Coca-Coli. Kupiłam sobie jeszcze serek kanapkowy śmietankowy. Miałam dzisiaj ochotę na wiśniowe delicje. Kupiłam sobie również smoothie o smaku jabłko, banan, pomarańcza, mango, acerola z dodatkiem rozdrobnionych nasion quinoa. A na koniec, żebyście nie dogadywali mi, że nie jem owoców, to mam tutaj jabłuszko. <laughs> Dziękuję za oglądanie. Dajcie mi znać w komentarzu, na jakie pyszności macie teraz ochotę. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia wkrótce.